Siemano kolano! W dzisiejszym odcinku zamówiłem i przetestowałem bransoletkę Wojan Team, ale zanim wyłączycie ten film, bo jakiś chłop z YouTube'a zrobił jakiś najbardziej absurdalny pomysł, zamawiając tą bransoletkę. Po co ci to w ogóle, człowieku? Już pewno niektórzy piszecie, ale już odpowiadam. Po co? Do łuku skill plus 100 na Bedwarsach. Jeżeli śledzicie mój kanał, to ostatnio zacząłem dużo streamować bedy na Kokscrafcie. A ta bransoletka została zakupiona w większości z donate'ów. Tam dołożyłem do dostawy i 2,50 a tam. A resztę to wy, widzowie, ufundowaliście tą bransoletkę. <clears throat> Także dzisiaj ją przetestujemy. I na koniec odcinka powiem wam, czy opłacało się ją kupić, czy nie. Zapraszam do filmu.
Także mamy paczuszkę. Dobra. I w środku mamy Wojan Team i autografik. I mamy skilla plus milion, prawda? Tutaj będzie stał przy stanowisku, przy komputerze, tak o. Coś tu jeszcze jest? O, jeszcze takie zdjątko. Ale nie no, chodzi tylko o Wojan Teamu. Zaraz przymierzamy i testujemy. Patrzcie jeszcze. Tutaj zdjątko z autografem. Ciekawe, czy sam podpisują, czy nie. I w końcu to ta wiadomość. Od teraz należysz oficjalnie do teamu Wojana do Białego Rana. No i jeszcze jakieś wlepki. To mogę rozdać, czy coś. Nie no, zatrzymamy, będzie przyklejane. No i z paki to chyba tyle. Teraz przechodzimy do testowania w Minecrafcie.
Bransoletkę najpierw przetestowałem na Bedwarsach. No dobra, także już opaska na dłoni. I lecimy z gierką. Testujemy, czy się opylało wydać te 33 zł. No tutaj liczę łącznie z dostawą. Normalnie kosztuje 20 zł opaska, ale no. Zobaczymy, czy się opylało. Dobra, najpierw rozegramy normalną gierkę, czyli najpierw kupię za złoto zbroję. Co? Akurat chciałem do chłopa skoczyć. A tu wyszedł. Sad moment. Czyli już straciłem złoto.
To tutaj sobie właduję wszystko. A, to sobie tu wezmę. Dobra. Już wszystko mam, prawie. Jeszcze sobie nożyczki kupimy i kogoś zraszujemy. Dobra. Nie ma co, tutaj się dobuduję do diamentów. No nie, no czerwony będzie mnie raszował. Dobra, muszę być szybciej od niego na diamentach. Bez ryzyka nie ma nagrody. Aha. Ale C-word. Jaki C-word? Ej, ja nie wierzę w to! Co to było? A gdybym miał ten kill-off, to bym dał radę. A mógłby białego zraszować, to nie, do mnie jeszcze. A może właśnie zwojdował? Nie no, wątpię. Był tak blisko mojego beda, no. Jaki cep. Mam nadzieję, widzowie, że jeszcze widzicie ten odcinek jeszcze w wakacje. Ponieważ taki był zamysł. Ostatni odcinek przed tą tragiczną szkołą, no niestety. Ale dobra. <clears throat> Zbieramy sobie na ten łuk. A myślę, że idealną pomocą w tym będzie dobrydżowanie się tutaj. A ja chyba pójdę sobie do czerwonego, tak coś sobie myślę. To jest dobry pomysł. Fireball bym musiał tylko dwa... O, już biały zrobił to za mnie. Brawo, biały. O, ale miło dla mnie. Dobra, widzowie, nie ma co. Nie będę czekać. Odpalamy bransoletkę. Żeby mi tu wszyscy nie poginęli, to kupię ten łuk, bo jakbym zbierał na enchantowany, to pewno dawno by się wywalił. Jaki cep? Dobra. Co? A ja nikogo nie zabiję w tej grze. Autentycznie, widzowie, to widzieliście. Ta bransoletka przynosi jakiegoś ultra megalaka. <laughs> Ja w tej grze nikogo nie spotkałem. Nie no, widziałem, tylko żółtego. A, no 0 killi miałem. Dobra. O. Dobra. Żeby ten się tak nie spocił, żeby do mnie nie wypruł nagle.
Dobra, jednak aż tak spocony chłop nie jest. A to dobrze dla mnie. Może ta runda będzie bardziej owocna w pojedynki. Bo tamto to był naprawdę żart. Jeśli chodzi o pojedynki. Tam w ogóle nie, z nikim się nie walczyłem. To tylko raz. Ten czerwony przebiegł nade mną i później zleciał. Ja go nawet nie hitnąłem. Ani on mnie. A to musiał być taki lag. Się zaraz dobuduję. A najpierw sobie zniszczę tego chłopa. Tam. Dobra. Akurat się podrapać muszę, akurat z chłopem walczę, to z myszką w łapie. Dawaj, chodź tu. Come here. Ale cep. Proszę. Co? Ej, no nie, no jak? Kurde, mogę od boku bardziej, ale jestem cepem. Teraz ja jestem cepem, a nie on. Jaki ze mnie cep? Muszę to jak najszybciej naprawić. Kurde, ale dostał dużo hitów. Zaraz jeszcze raz do niego podskoczę, a to już będzie finałowe. Żeby sobie jakiegoś TNT nie kupił. Co on odpieprza? Co sobie go zrzucimy? Ja pierdzielę, ze mnie cep. Dobra, to ja go gonię. Jaki cep! Dobra. Mówi się trudno. O kuźwa. Już? Ej, znowu tak szybko. Co się dzieje dzisiaj?
Dobra, bransoletka musi mi coś dać. Moc rozpieprzenia przeciwników. Chłopa. Ba. Moc autoklikera go za... Gdzie on polazł? Aha. No i mam po tym, po bedzie i po łuku. Jaki cwel? Ej, ale cweluch z niego. W sumie to miło, że dostałem taką, jakby to powiedzieć, drugą szansę. I ja ją wykorzystam. Na Bedwarsach dodała nam laka oraz skilla w walce. Teraz przetestujmy ją w strzelaniu, tak ogólnie. Wejdziemy na świat i postrzelamy z niemożliwych kątów. I go spróbuję utrafić, tylko że nie mówiłem wam. Barier bloki są w taki sposób. A nie, tutaj nie ma. O, to w taki sposób barier bloki są. Muszę go trafić. Liczymy próby. O, za ósmą próbą. I teraz zdejmijmy bransoletkę Wojan Teamu. Specjalnie najpierw tak, że nawet jeszcze nie próbowałem. To teraz za którym? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, kurde, piąty, szósty. Ej, było blisko. Siódmy, ósmy, dziewiąty, kuźwa no. No to jak widzicie, tego zombiaka ciężko mi trafić. Tamto za ósmą próbą. A to już nawet zgubiłem rachubę. Tu trafiłem, ale to nie... To jest ten? Czy w tego trafiłem? Chyba ta. Widzicie? Jakaś 13. próba? To były bez bransoletki. Także tutaj na samej górze tej, no, na samej górze góry <laughs> jest zombie. I tylko od góry jest odkryty. Nie zdespało mi się, nie. Także muszę go trafić.
To jest jedno z no mówię, no jedno z cięższych. A było już prawie, no. To się nie liczyło, tak sobie ostrzę. Może w taki? Że jeszcze bardziej trzymało. Dalej, no. Bransoletka musi dać moc. Oj, prawie wychodzę coś, tylko... Gdzie to? Tylko nie wiem o ile. Czekajcie, moja kierować pod... Myślałem, że przypadkiem. Oj! Już tak... Taką miałem nadzieję, że to wejdzie. Co jest? Trafiłem! Ej! Widzieliście to? Nie wiem, która to była próba, ale weszło! Tak, 7 na 7 dostał! A ten strzał jest tak prawie niemożliwy. Szczerze, bez bransoletki nawet nie chcę próbować. Samo to, że to mi się udało z bransoletką. Co prawda, no... Może ze staka strzału bym zużył, no nie całego, ale bym zużył, ale jednak trafiłem. Więc to powinno, widzowie, wam zobrazować, jak ta bransoletka jest mocna. Na Bedwarsach dodała laka. Tutaj skilla z łuku. No dobra, widzę. To podsumowując, moim zdaniem naprawdę warto kupić bransoletkę Wojan Team. Widzieliście unboxing. Bardzo fajnie wygląda. Też to jest ostatni odcineczek przed szkołą. Niestety. Więc widzowie, życzę wam dobrych ocen na ten rok szkolny. No i co? Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Siema!